Witam serdecznie na kanale moje E D C i dzisiaj zapraszam do filmiku z rozkręcenia i takiego serwisowania tego oto noża, czyli C R K T Large Pilar. Można sobie zadać pytanie, ten kto wie, jak często rozkręcam noże, czyli i odpowiadając od razu rzadko, z jakiego powodu zdecydowałem się na rozkręcenie akurat tego no, całkiem świeżego u mnie modelu noża. No, problemy techniczne na samym początku. Ano, powód jest taki, że blokada w tym nożu, w tym moim egzemplarzu, no niestety, ale przy takim otwarciu jest tutaj wyczuwalny, delikatny blade play góra-dół. Jak sobie docisnę delikatnie ten listek od framelocka, już tego problemu nie ma, więc tutaj no jest pewien problem wynikający właśnie, właśnie z tego. No i postanowiłem sobie go rozkręcić, żeby zobaczyć, co tam się takiego złego dzieje. Raczej znaczy będę się skłaniał ku temu, żeby żeby to się, hmm, czyżby to było coś większego? No nie, no to T siódemka, sprawdźmy. Skłaniam się ku temu, że po prostu po rozkręceniu, przeczyszczeniu tego noża, to też myślę, że dobrze wpłynie na jego mechanikę. No nie, nie pasuje. Czy jednak ta szóstka. Sprawdźmy tą tę szóstkę. Już pierwsza śruba już stawia znaczący opór. To widzę, że łatwo nie będzie. Spróbujmy z drugiej strony w takim razie. O, czyli tam widzę, że no nie, też za bardzo nie chcę złapać. O, musieli tutaj chyba dużo, dużo Loctite'u dodać. Coś czuję, że będę musiał się trochę tutaj mm, przy tym namęczyć. Dobra, ta już chyba puściła.
Ok. No i będę próbował po prostu po rozkręceniu sobie tą, ten listek delikatnie dogiąć. O, proszę, tu mamy problem taki, że się z dwóch stron śrubki kręcą. Dobra, to już wypadło. Ok. Dobra, czyli tu mamy jeden komplet, to sobie damy na bok. Teraz ruszamy z drugim, czyli trzeba będzie po prostu sobie ją przytrzymać. No i miejmy nadzieję, że, że to nam ten, właśnie mi ten problem rozwiąże. Zastanawiałem się nad odesłaniem na, na reklamację tego noża. <laughs> Pamiętam też dobrze historię z pierwszym pilarem, którego musiałem za, zareklamować, no bo tam jednak tam problem z blokadą również był dosyć, dosyć mocny. No ale stwierdziłem, że tutaj nie jest to aż na tyle uciążliwe, żeby, żeby go odsyłać, wydawać pieniądze na to i, i jeszcze tutaj się bawić, czekać z powrotem na ten nóż, więc stwierdziłem, że nie będę czegoś takiego robił. Spróbuję sam się z tym problemem zmierzyć. Jest on, tak jak mówiłem wcześniej, niewielki. Dobra, teraz pora na pivot. O, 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 tu też musieli ostro dać. Hmm, jakiegoś Loctite'a. Dobra, tu mamy backspacera. Możemy go sobie wyciągnąć. Okay. Już się poddaje, ale też musieli tam mocno to skręcić. No i stwierdziłem, że nie będę, nie, nie będę tutaj się bawił w takie reklamowanie, poradzę sobie z tym problemem. Przy okazji będzie też filmik dla Was, jak C R K T Large Pilar wygląda od środka. Już widzicie, że trochę go, zanim zabierałem się za rozkręcanie, trochę go sobie ponosiłem, ale konstrukcja, jeszcze stopin, konstrukcja nie jest jakoś mocno skomplikowana. Ok. Podkładki oczywiście teflonowe. I tutaj ciekawostka, bo o ile co prawda bez filmiku, bez nagrywania, ale rozkręcałem też pierwszego pilara i nie pamiętam, żeby tam podkładki były z różnych, różnych wielkości z jednej i z drugiej strony, a tu zobaczcie, z tej strony, gdzie mamy nazwę logo C R K T, ta podkładka jest no, zdecydowanie większa niż z tej drugiej, pomijając fakt, że z tej drugiej jest krzywa. Ale to już trochę widziałem jeszcze przed rozkręceniem noża, że coś mi tutaj te podkładki jakoś tak dziwnie wystawały, kiedy go sobie tutaj oglądałem od tej strony skręcony nóż yy, smarowałem, to już wtedy zauważyłem, że coś tu mi jakoś dziwnie, dziwnie odstaje. No i faktycznie dobrze widziałem, jak się okazało. Przystępujemy do czyszczenia. Standardowo jak u mnie do tej pory reklama niezapłacona, żeby nie było. Chusteczki do okularów z Rossmanna, gdyby ktoś pytał. Dobrze się sprawdzają, jeśli chodzi o czyszczenie nie tylko okularów, czy jakiejś różnej tam optyki, ale również jeśli chodzi o wyczyszczenie noża, też sobie dobrze, dobrze z tym radzą. Weźmy te różnorakie podkładki. Sama mechanika w nożu jest, muszę przyznać, dosyć, dosyć dobra, ku mojemu też trochę zaskoczeniu. Bo spodziewałem się no, na podkładkach z teflonu, no, w nożu mocno też budżetowym, no to spodziewałem się, nie, że będzie tutaj jednak, jednak ta mechanika no, średnia, tak? Ale jest naprawdę całkiem przyzwoita. Oczywiście w tym większym modelu mamy, e, mamy flipera, tak? Więc tutaj trochę inaczej to też się otwiera. Chociaż oczywiście przy użyciu tego otworu również można nóż e, sobie otworzyć. Również ten e, Spidey Flick też tutaj funkcjonuje, jak najbardziej działa. Dobra, teraz wyczyśćmy sobie ten cały fabryczny brud i smar. Jeszcze jedna taka ciekawostka, bo też yy, jeśli nie rozkręcaliście yy, albo nie mieliście okazji zobaczyć yy, pierwszego pilara, to z, warto zwrócić uwagę na to, że tutaj mamy yy, powycinane, mamy już powycinane okładzinę. W pierwszym pilarze tego nie było i jak na swój niewielki, kompaktowy rozmiar był on dosyć ciężki. Tutaj jest on już lżejszy, niż się można było tego spodziewać. I co ciekawe, jeszcze oczywiście tego nie ważyłem, ale tak w ręce to mam wrażenie, że jest lżejszy od tego mniejszego swojego, że tak powiem, starszego brata. Co też jest dosyć ciekawe. Dobra, napakowali tu trochę tego smaru. Przy backspacerze też, nie wiem po co. Dobra, tu mamy jeszcze tak śrubki.
A to chyba sobie wymienię już tą chusteczkę na świeżą. Zaraz wyczyścimy ładnie śrubki. Gdzie on jest? Tu jest. Dobra. Oczywiście, jak to u mnie standardowo, za tydzień, czy tydzień po emisji tego wideo na kanale będzie recenzja tego, tego nożyka, czyli C R K T Pilar Large, też nazwany Large Pilar, chociaż nie, przepraszam, nazwany Pilarge. O, tutaj połączenie tych dwóch, dwóch składowych nazwy, tak już tutaj zwyczajowo jest nazywany właśnie jako C R K T Pilarge. Ciekawie to brzmi, trzeba przyznać. I w sumie nawet trafnie. Chociaż rzeczywiście nożyk sam sobie nie jest duży. To można powiedzieć, że jest to wersja large, ponieważ jego, jego starszy brat, czyli normalny Pilar, po prostu był małym i kompaktowym bardzo nożem. A ten, a ten jest trochę od niego jednak, co by nie mówić, większy. Dobra. Czy już wszystko wyczyszczone? Tu jeszcze przeczyścimy, ale tu już będę potrzebował. A nie, przepraszam, też te, te szóstka. A jeszcze stopień, z tego co widzę, został mi do przeczyszczenia. Teraz będziemy mogli się zabierać za składanie. Dobra, tu już wszystko wyczyszczone. Coś mi dzisiaj ta podkładka, że tak powiem, serwisowa lata na wszystkie strony. Dobra. Tu mamy, tu mamy klipsa, nie trzeba było odkręcać, więc jak nie ma takiej potrzeby, to nie będę dodatkowej roboty sobie dokładał. Dobra, zabieramy się w takim razie za y, skręcanie. Zaczniemy oczywiście od... A nie, przepraszam, nie z tej strony, bo to jest wyprofilowane. Jako właśnie to jest ta śruba z tak zwaną końcówką D, jeśli to się tak dobrze nazywa, znaczy w kształcie D. Nie wiem, czy to się mówi, czy to jest końcówka, czy, czy kształt D, ale chwila, coś tu nie, nie w tą stronę. Nie od tej strony to robię. Dobra, czyli to idzie tak.
Teraz będzie pewnie trochę trudności, ponieważ trzeba będzie z tej strony dopasować ją, żeby pasowała w tą stronę. Ale najpierw poskładajmy w takim razie wszystko. Czyli tak, z tej strony była ta większa, to tu już nam się przydadzą lubrykanty. Czyli z tej strony idzie większa, to też oczywiście damy trochę, albo nawet trochę więcej niż trochę. Dobra. Teraz tak głownia. Ok. Tu dajemy też. I teraz ta mniejsza i krzywa <laughs> podkładka. I tu też oczywiście sobie przesmarujemy, żeby to nam jak najładniej chodziło. Dobra, w międzyczasie będzie można backspacera już ustawić w gotowości. Teraz sobie trochę to skomplikowałem. A, zaraz zobaczmy, czyli tak, to pójdzie tutaj. Dobra, chociaż może niekoniecznie sobie to skomplikowałem. Ok. Teraz tak, trzeba tą śrubę ustawić tak, żeby to pasowało nam, czyli to idzie tak. O, ok. Dobra. Backspacer ja zaraz będę poprawiał. Ok. Teraz tak, klej do gwintów. I gdzie jest to? Jest tutaj. Ta ósemka jest. Jest ta ósemka. Ok. Dobra, na razie tylko tyle. Teraz w międzyczasie zajmę się tym backspacerem. No, pudło. Nie trafiłem. O, tak. <laughs> Zapomniałem o stopinie. A, ale bym sobie poskładał.
O, chwila. Przyda się tutaj Leatherman Squirt. Dobra, to na razie sobie odstawimy. To muszę niestety zdjąć. Stop pin. Gdzie on tu mi się podział? Tu aż uciekł, proszę. Ok. Dobra, to jak to już mamy. Ok. Dobra, to wytrzymy. Już trochę ufajdałem. Ok. No to podkładeczka też, proszę bardzo, tutaj. Ok. O, jest to takie proste, jakby się mogło wydawać. Bardziej, że nie jestem jakoś mocno wprawiony w rozkręcaniu noży. Dobra, teraz tak. Jeszcze ten, właśnie, żebym zapomniał o tym, żeby sobie delikatnie dogiąć. Dobra. Dogiąć tego framelocka. Okej. Dobra, załapało. W porządku. I teraz tak, raz jeszcze sobie przysmarujemy delikatnie Loctite'em tą śrubkę. Dobra. Ok, teraz delikatnie, na razie nie do oporu, sobie dokręcimy, żeby to nam się już w miarę jakoś trzymało. Teraz trzeba będzie trochę się pobawić z tym backspacerem.
No, coś widzę, że jest niezbyt współpracujący, zwłaszcza w tym jednym miejscu. Okay. Dobra, wszedł na miejsce. I teraz tak. Raz. I z drugiej strony damy śrubeczkę. O, przydała się trzecia ręka. Dobra, jest trochę tego Loctite'u, żeby to załapało pięknie. T szóstka, T ósemka. Interesuje mnie teraz T szóstka. Dobra, wkręcamy tak, żeby chociaż odrobinę załapało. Ok, teraz tu wymieniamy na tę szóstkę. I teraz trzeba będzie, przytrzymując to sobie, chociaż może to już trochę mocniej dokręcę, żeby też to mi się za chwilę nie rozsypało. Dobra. I teraz tak, hops. Dajemy drugi. Ok. Coś długie wyjdzie to, to serwisowanie, ale mam nadzieję, że was nie zanudzę za bardzo. Może będziecie mieć trochę ubawu, bądź trochę zabawy z tym, jak się tutaj <laughs> męczę. Dobra. I teraz tak. Ok. I możemy wkręcać. Dobra. I to samo teraz trzeba zrobić z drugą. Czyli przytrzymuję Żeby mi się nie kręciła, ja w drugą mogę śmiało wkręcać. Dobra, powinno być git. Teraz jeszcze tylko pivot. Najgorsze już chyba za mną. Na szczęście. Żadne części nie zostały na stole, więc powinno być dobrze. Pod tym przynajmniej względem. Chociaż tu widzę, że o, pojawił się jakiś problem, ponieważ przy dokręceniu czyżby mi się to jakoś źle wpasowało? No nie mówcie, że będę musiał wszystko znowu rozkręcać, bo to by było niezbyt fajne. Złóżmy sobie nóż. Że tak będzie lepiej. Czy to mi tak tu wystaje? O, teraz się ładnie chowa. Dobra, spróbujmy. O, teraz załapało. Dobra. Teraz już przy dociśnięciu ładnie weszło. Schowało się ładnie, mam nadzieję, że widzicie. I teraz można już dokręcać. Dobra, sprawdźmy, jak to funkcjonuje. Może mechanika. O, to muszę pod tym względem nożyk pochwalić, ponieważ pivot jest tak, jest dokręcony praktycznie na maksa. Żadnego, chyba trochę jednak za mocno. Delikatnie muszę poluzować. Sprawdźmy. No i jeśli dobrze, to ja jeszcze tylko raz sobie go otworzę. No to problem zniknął, czyli tak jak podejrzewałem, wystarczyło delikatnie ten listek sobie po prostu po rozkręceniu noża dogiąć i już tutaj problem zniknął. Mechanika przy tym czyszczeniu i smarowaniu się poprawiła. Centrowanie ok, zresztą fabrycznie było dobre, za co muszę tutaj pochwalić.
Delikatnie go jeszcze dokręcę, czy to... O, jest git. Jest git. Dobra, trochę zeszło, trochę problemów wystąpiło, no ale mam nadzieję, że mieliście chociaż trochę e, frajdy z oglądania e, tego materiału. E, jak zawsze dziękuję Wam bardzo na koniec za e, oglądanie. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, i do usłyszenia.